Dzień dobry. No i jak zwykle smacznego, smacznego Wam życzę wszystkim. Myśmy tydzień temu taki apel, no apel zrobili, Paweł mówił, jakby ktoś miał taką oponę gdzieś, bo nam jedną mamy taki z takim bieżnikiem, a potrzebujemy drugim. No długo nie trzeba było czekać. No Stasiu taki tutaj yy, gdzieś tam w okolicy Rychtala odezwał się, ma właśnie od mocarni, od dziesiątki, no. I co jeszcze? Felgi od Ursusa C czterdzieści pięć, takie dwa koła nam kompletne sprezentował. Stasiu, naprawdę Ci dziękuję. No, fajnie, fajnie, no bo prawdopodobnie tam jego ta mocarnia to już idzie na, no nie wiem, chyba na żyletki, no, ale zawsze coś, coś się ratuje, no i bardzo to jeszcze raz Ci dziękuję, no. I za chwilę chcę Wam pokazać, jak się tutaj ściąga ten pierścień. No, bo tu jest właśnie ta felga z jednym pierścieniem, bo już później produkowali z dwoma pierścieniami. Jest jed-, jeden jest pierścień cały, a drugi jest taki przecięty, sprężynujący, nie? Zresztą kilka typów jeszcze takie były. Takie, że nawet jak powietrze zeszło, ten pierścień nie zleciał, bo jeszcze w środku był kołnierz taki zaspe-, zabezpieczający. No. I teraz co? Ja bym chciał pokazać, jak to ściągać, chociaż to nie jest takie też łatwe. No, do tego ja mam prowizoryczne w sumie części, yy, łyżki do tego, można sprzęt. No, co tu trzeba zrobić? Tu dobrze, przede wszystkim trzeba odbić, przede wszystkim odbić oponę od pierścienia, bo inaczej nawet, nawet nie zejdzie ten pierścień. I co jeszcze? O, jak się ten pierścień już rusza, to już jest jakiś tam. Ja tu jak, ja tu jak odbijam, akurat takim klinem tu odbijałem oponę od tego pierścienia. No wiadomo, że tu jest luźne. I co wam chcę pokazać? Tu jest takie wycięcie. Yy, ale nie wszystkie pierścienie mają te wycięcie. Na ogół mają pierścienie, że z jednej strony mają, brakuje tego kołnierza, jest z, zeszlifowany i z drugiej strony po przeciwnej stronie. No. Ale tutaj nie wiem, jaki by silna montówka była, jednak nie idzie tego przełamać. Ja wam za chwilę pokażę, jak ja tu ściągam. No, chociaż mówię, że do tych pierścieni to trzeba naprawdę e, trochę Nie z jednego chleba, yy, piecach, piecach trzeba było chleb, żeby to się wyuczyć tutaj.
Nie z jednego pieca.
No, chociaż ja byłem łebkiem, to ja już, już to wykapowałem, jak ojciec to ściągał. Jakoś tak miał pecha w Ursusie coś, że, że to koło jedno takie było coś pechowe, że bez przerwy kapcia łapał. Nie wiem. No. I co? Co trzeba zrobić? Ja tu mam taką montówkę i szukam teraz, gdzie tu jest takiego. Tu brakuje. O, widzicie? Tu jest. Tutaj Paweł przyświeć.
<laughs> Przyświeć.
Raczej te, widzicie, tu jest, tu brakuje właśnie tego wyszlifowane, bo ta.
A weź palec, bo będzie lepiej widać. O.
O. I co trzeba?
To jeszcze pokażemy, jak będzie już zdjęty pierścień.
O. Tu trzeba tak zrobić. I za chwilę trzeba tą montówkę. No. I już jest moja. O, i co robimy? O, tu, tutaj brakuje i tu brakuje. O, i to bardziej, i ona co robi, ten pierścień?
Czekaj, to drugie miejsce.
On się po prostu troszeczkę, on jest bardzo sprężysty. On się taki wydłuża, jak się go tutaj po prostu na chama z tego kołnierza wyciąga. No, a przy zamontowaniu tak samo wkładamy, wkładamy, o, i trzeba tak. O. Proszę, jest włożona. No. Piękne dwa kółeczka. Opona wedle numeru ma równe sześćdziesiąt jeden lat. sześćdziesiąty rok. Opona jest tu, Paweł może nawet pokazać.
Dobra, to później zrobię zbliżenie.
No, kiedyś te numery trzeba było wpisane, miał e, książka pojazdu.
Z tymi oponami, ale dlaczego w tamtych latach przecież prywaciarze nie potrzebowali, żeby gdzieś tam ktoś handlował. No, ale opony były e, numerowane i zapisywane w książce pojazdu, przyczep czy traktorów. No, no i te e, w samochodach to było bardzo potrzebne, szczególnie, bo e, obowiązywały wymiana kół. Koła na krzyż się wymieniało, na przykład z tyłu prawe tylne do przodu na lewo szło, przednie lewe, przednie prawe szło na tył na lewe, nie? A jak już były bliźniaki, tak samo też jest, były specjalne takie schematy, jak zmieniać i gdzie zamieniać z którym kołem koła. To było takie po prostu obowiązkowe w ten czas, no, w ciężarówkach, no.
Ale faktycznie to kiedyś to robili, bo
Robili, u nas w Pomie robili, później zaniechali. Z tego względu zaniechali, opon nie było. Ja w autobusie, może kiedyś Paweł pokaże, w autobusie były bieżnikowania autobu- opony były bieżnikowane i co, pojechałem z dziećmi chyba na, do Gryfic, no nad morze ja tam jeździłem i zawoziłem, przywoziłem i tam zostawałem właśnie w tym, w tych Gryficach. I co, jadę tutaj do Wrocławia, opony bieżnikowane, oderwało mi się kawałek, oderwało mi się ta podeszwa w oponie i trzeba było na gorącym asfalcie leżeć i nożem yy, wycinać ten, te. Później za jakieś pięćdziesiąt sto kilometrów następny odcinek mi się, także przyjechałem, pamiętam, do Lubinia już, ostatni kawałek, że już odciąłem, oderwałem, no. Takie były. I już się nic nie robiło, nie zmieniało, nie nic, bo z tymi oponami były tragedia, były deficyt. No, akumulatory, ogumienie, to naprawdę było no, ciężko. I ta opona się bardzo, te opony się dobrze zachowały, z tego względu, że ona y, służyła, była w mocarni, w dziesiątce. I w mocarnia, jak sami wiecie, na ogół na kobyłkach stała cały czas. No. No tu akurat samolot leci.
tylko na, po naszym niebie lata.
No, po naszym niebie. No.
Na czas tylko prze, przeciągania z miejsca na miejsce pewnie był.
Tak, a ja pamiętam tą dziesiątkę bardzo dobrze, jak ojciec buldochem e, młócił, bo w ten czas była spółdzielnia produkcyjna w ten czas, ale była na dużych, potężnych kołach metalowych ta dziesiątka. No, super. Naprawdę ta mocarnia to łykała, co, co, co wrzucił, to no.
Naprawdę. Później już jako rolnicy indywidualni, już, już ta mocarnia za bardzo nie zdawała egzaminu. Ona większość, te stodółki były małe, nawet nie chciała i nie szło ją wjechać do stodoły. No obok, albo jak ktoś miał stóg w stogach, bo niektórzy nie, nie wszyscy mieli stodoły, to w, ze, w stogach y, układali te sno, snopki, znaczy zboże, a później mucili, nie? Co chciałem powiedzieć, dobrze zachowana opona. Tych opon ja nigdzie nie widziałem od, z takim bieżnikiem. No. Ja się dopiero spotkałem, z, jak przyszły Zetory Supry, co miały z przodu sześćset, yy, sześćset, no o ten rozmiar, o ten rozmiar, no.
Chodzi o ten rozmiar, ale, ale, mhm. ale nie, nie, nie ten bieżnik, nie? Bo ten bieżnik pierwszy raz to dopiero...
No nie ten bieżnik, tylko o samych, samych ten, bo na ogół były siedemset pięćdziesiąt na dwadzieścia, a, ta, a ten jest sześćset pięćdziesiąt na dwadzieścia, nie?
No.
I tu jeszcze proszę zobaczyć, stomilka, no. Bardzo dobra opona jest, no. Fajne. Super, jestem bardzo zadowolony.
One będą miały taki fajny retro wygląd. To raz, dwa, nie będą się zaklejać, a że u nas na szosie większość będzie się użytkować, to, to bez problemu. Tym bardziej tam będą błotniki dość blisko koła są w, w Zetorze, w tym Suprze, to, to się nie będzie tam to zalepiać.
No i co jeszcze chcę wam powiedzieć? Te ot-, te, ten otwór i te otwory tutaj na szpilki to jest identycznie ten sam rozmiar, co w Super ma. Że to koło, jakby było ta felga nie, nie wygięta aż tak, to ona by śmiało pasowała na przednie zawieszenie do Supra. A tak by pasowała, tylko że odwrotnie w ten czas. No.
No to <laughs> paskudnie by to wyglądało.
Właśnie o to chodzi. No i teraz ciekawe, kto od kogo zerżnął, można powiedzieć. Nie? No tak idealnie, yy, z tak odległych różnych firm.
Z felgami to mogło być tak, że oni już w dawnych latach mogli próbować to unifikować, bo y, chociażby te Zetory, czy, czy y, Zetor pięćdziesiąt Super z tyłu, czy Bizon, czy ciężka seria, to wszystko ma praktycznie ten sam rozmiar, a kiedyś niewiele fabryk miało te kołownie tak zwane, gdzie koła produkowali, więc może stąd w Polsce to chyba tylko Lublin robił, nie?
No. Tak.
Felgi.
Te felgi w sumie są, tak. No.
Przez dłuższy czas. No teraz Pronar robi w Polsce, a, a, a kiedyś fel...
I, i, te felgi, i ta felga nie tylko w mocarniach, w dziesiątkach była montowana, była w, w snopowiązałkach W C dwa, W C dwa dwa jeden właśnie, te, bo pierwsze ta snopowiązałka W C dwa miała to główne koło jedyne ogumione, resztę były metalowe, bo w, jedynka W C jeden miała wszystkie metalowe y, koła, a W C dwa już, już zrobili główne koło e, e, ogumione właśnie z tą felgą od Ursusa.
Lublin.
W C trzy już miała też tą sam rozmiar opony, ale felga już była całkiem inna. No i W C trzy miały wszystkie e, koła ogumione, łącznie z transportowymi.
No i też w przyczepach chyba te same felgi były przez jakiś czas, nie?
Też w starszych typach tak wszystko.
Tych pierwszych jakieś D trzy czy P trzy te przyczepy.
No, wszystko. To jeszcze się, e, później już jak przerabiali, bo to na złom dużo poszło, dużo chłopów sobie przerabiało wozy. Już właśnie z tych, są spotykane wozy konne z tymi felgami jeszcze, no, ursusowskimi, no.
A tu jeszcze trzeba powiedzieć, że dętki w środku w sumie w idealnym stanie, bo to tak jak oryginalnie założone, to nie przebite.
I sześćdziesiąt lat i proszę, ja teraz zgiąłem dętkę, żeby było jakaś zmarszczka, jakieś nadpęknięcia. A wziąć, porównać taką opo-, dętkę na przykład półroczną już. No niestety. No. Tyle, że wętle musimy zmienić, ale założymy chyba te same dętki, niech będzie, bo naprawdę to jest bardzo dobra jakość y, y, opon i w ogóle gumy. No weź, weź zobacz, czy cokolwiek widać. No. Tu jak już mówimy o kołach w ogóle i ogumionych, no ja tu akurat przypomniało mi się to koło, które człowiek no, w tamtych latach się, ja się urodziłem przy takich kołach, można powiedzieć, no bo tylko było takie metalowe. I co dostaliśmy od, od pana Leszka to koło i od pana Leszka siostry. No serdecznie dziękujemy. No naprawdę, że to koło się teraz uratowało. No ono trochę rozeschnięte jest i trzeba będzie go trochę na, wyczyścić jeszcze i namoczyć. No teraz są już inne środki, już do takiej impregnacji i ten. A kiedyś, ja pamiętam, ojciec zawsze jakby do G S u odstawialiśmy zboże, trzeba było tam do taki, taki wóz był i drogi były kocie łby i trzeba było naprawdę pilnować tych kół. Jak była taka pogoda, susza na ogół, ten, to tak się te koła rozeschły, że mogły pierścienie spadać. Luźne były. No. I te koła się ściągało i myśmy mieli taki duży zbiornik, tam była gromadzona gnojowica i w tą gnojowicę były, moczyło się nieraz dwa dni te koła. Dopiero później się ją wyciągało, te koła zakładało smarem, te buksy się nasmarowało, no i do G S u. Jak się jechało, to nie szło usiedzieć na wozie, tak drżało to wszystko, bo przecież wiadomo, sami wiecie, jak to było po kocie łbach. Dzisiaj e, samochodem jak się jedzie, a już proszę sobie wyobrazić e, wozem konnym i, o ta, i, i na takich kołach. No, ta mniejsza strona to jest tutaj zewnętrzna. No ta grubsza tutaj, wiadomo, że buksa to jest taka, jest tutaj wbita, jest, to jest taka tuleja stożkowa, to jest wbita w ten łeb, w tą piastę tak jakby, to łeb, bo dzwony to jest, o, tu jest ta część, to jest dzwon, o, z kilka dzwonów się składa, nie, to koło, no, i tu już przychodzi taka kapa, no, ojciec zawsze mówi kap, kapica, kapica i, i takie zabezpieczenie, żeby to koło nie spadło, no.
Sześć chyba tutaj akurat.
I bardzo lekko chodziły. Czym większe koła były o dużej średnicy, to lżej konie miały, wiadomo. Yy, inaczej się to, to toczyło, lżej w sumie. No. Buraki się kiedyś odwoziło, proszę sobie wyobrazić, jesienią, słota, deszcze, glina, to pole, przecież wiadomo, że pole buraczane to musiało być dobre pole. W takiej glinie się to wszystko taplało, że nie wiem. I to wszystko wytrzymywało. No. Co jeszcze dzisiaj chciałbym powiedzieć? Dzisiaj jest pierwszy maj. Ja to tak mówię, że dzisiaj jest niedziela, smacznego, ale to akurat nagrywamy pierwszego maja. No. I co? Co wam chcę powiedzieć? To jest, dla mnie to jest wie, bardzo wielka data, pierwszy maj. No. A dlaczego? Nie wiecie dlaczego. Zostałem dzisiaj dziadkiem. Szczęśliwym dziadkiem. No, naprawdę super. No, ja się też urodziłem Wielkie Święto, dwudziestego drugiego lipiec. No, też za komuny Wielkie Święto. No i okazuje się, mój wnuczek też się urodził. Wielkie Święto, jeszcze takie typowo komunistyczne niby. No ale pierwszy maj. Już sam maj to też miesiąc przecież bardzo fajny jest, bardzo lubiany. No i, i bardzo się cieszę, naprawdę. Zostałem wreszcie w takim wieku dopiero dziadkiem. No, a przecież mógłby być w tym wieku już pradziadkiem. No. I co jest? No, jestem zadowolony. No.
No a to akurat tak te święta to tak pół żartem, pół serio, bo <laughs> że to dzisiaj to już nie są wielkie święta, ale, ale do naszej, do naszego zamiłowania pasują.
Tak, tak, do naszego zamiłowania i, i do naszego, no wiadomo, że wnuczek się urodził, ta data, to już dla mnie to jest już święto wielkie.
<laughs>
No.
A jeśli chodzi o, o święto pierwszego maja, no to z traktorami się wiąże tak, że one często na tych paradach, pochodach pierwszomajowych brały udział, nie?
Tak, pierwszy majowy, no.
No dzisiaj już byś czerwonej tej nie wziął, nie pobiegł.
Nie, ja w ogóle nie, nie ten. Aha, o pierwszym maju w ten czas, co się robiło pierwszego maja? E, sami chyba pamiętacie, ziemniaki się sadziło. Pierwszy maj e, ci pracownicy, którzy pochodzili z wioski, na ogół rzadko który przyszedł na pochód pierwszomajowy, zawsze dyrektor, dyrekcja ogólnie Miała pretensje. No, każdy ziemniaki, bo wiadomo, że y, się sadziło ręcznie pod dołownik te ziemniaki. No, trzeba było jeszcze wcześniej przygotować te ziemniaki. Ziemniaki się krajało, żeby było z takiego jednego ziemniaka trzy, cztery krzaczki ziemniaków było. No, ale trzeba było zwracać uwagę, ile ma oczek taki, taka bulwa ziemniaczana. W takim jednym kawałku, jak człowiek przekroił nóż, na, na przykład nożem, na przykład na dwie części, to co, co najmniej trzy oczka musiały być. No, wiadomo. I to się pilnowało. A już na pierwszego maja się przygotowywało wóz, pełny wóz właśnie tych sadzeniaków, wiadra, jakieś miski, nawet ta miednica do, do rozsiewania nawozów nawet była używana do, do sadzenia. No a ja już później, jak autobusem jeździłem ogórkiem, no to ja już miałem, jeszcze ojciec miał do mnie pretensje, że no bo w pierwszy maj, no ja tam dużo pomagałem właśnie w ten czas przy tym sadzeniu, a mnie nie było, bo ja musiałem wozić autobusem z gminy te wszystkie z wiosek dzieci ze szkoły, no i ludność na pochód pierwszomajowy. To było obowiązkowo. A później trzeba było odwieźć. I to się czasami wiązało w czas rano, człowiek zaczynał i późno wieczorem wracał. No, bo wiara się nieraz, niektórzy tam trochę alkoholu było, to ponapijali się, no trzeba było rozwozić, no, pracowników. No. I tak to wyglądało ten pierwszy maj, no.
No a z tym sadzeniem ziemniaków jeszcze to sadzarek pewnie nie mieliście wtedy.
A skąd? Były, było słychać, no jak ja już w Pomie pracowałem, to wiadomo, były sadzanki, sadzarki. Na ogół sadzarki takie jeszcze przyczepiane, nie były, że na podnośnik. No. I co jeszcze? No na pewno nie było. Dużo rzeczy. Jeszcze jak ja byłem małym chłopcem, to, to o sadzarce nawet mowy nie było. No. Dla mnie, pamiętam do dziś dnia, jest bardzo, mam sentyment do snopowiązałki. Przecież garściówka, ta śmigówka, czy jak inaczej, rzutka, jak to nazywają, to było w pewnym sensie takie, no nie przekleństwo, tylko no to było naprawdę ciężko. No taką garść zrzuconą trzeba było ją ładnie uformować i wiązać. Jeszcze żyto, no to pół biedy, ale jak jęczmień, no to wiadomo, powrósła trzeba było sobie robić. No to było bardzo ciężko. No a jak już przyszła snopowiązałka, ja nie zapomnę i dlatego ja mam tak sentyment do tych snopowiązałek. Ona kosiła, to przy te snopki jak laleczki wyglądały. No, jak to, jakie to było yy, yy, pomocne właśnie w takiej ciężkiej pracy jak żniwa. No, no i wiadomo, mocarnie, no. Na przykład ta dziesiątka, no to były, te dziesiątki to miały przeważnie spółdzielnie produkcyjne i P G R-y.
Ale wracając do sadzenia ziemniaków, bo to tak na czasie, to co przed sadzarkami możesz powiedzieć, jak się sadziło?
No.
No, przed sadzarkami jeszcze. Pierwsze było bardzo prowizoryczne sadzenie ziemniaków, tak zwane pod skibę. Na przykład rolnik sobie konikiem przejechał nurkiem i teraz idą, piechotą się szło i co rusz odległość stopy się wkładało ziemniak w rolę. I następny szedł teraz ten pług i przysypywał tego ziemniaka skibą. No i, i teraz tak, jak przysypał, to trzeba byłoby jeszcze jedną skibę z-, przewrócić i dopiero w następną, co drugą skibę się wkładało właśnie te ziemniaki. Że później jak ładne ziemniaki wschodziły, no to w sumie taki odstęp był yy, rządków, tak jak, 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 jak to dzisiaj się sadzi sadzarkami, można powiedzieć. No.
A później dołowniki, tak?
Później już wiadomo, po pole ładnie uprawione, zabronowane, trzeba było dołownikiem zrobić ślad, te dołki. No i w te dołki się wrzucało ziemniaka. No to już było, no i nogą się zawsze trochę się tak stanęło na tego ziemniaka, żeby dobrze tam te, i co szło? Obsypnik. To było takie radełko, że na jedną stronę ziemię przewracał i na drugą. To takie rolę miał podobną jak, jak pług i przysypywał. Także były właśnie usypane taki, taki stożek ładny. No, ta rajka.
Ja pamiętam, że zawsze się dziwiłem kiedyś za łebka, jak zobaczyłem pierwszy raz dołownik konny. Mówię, co to takie łopatki dookoła ktoś umocował?
No, no.
Że to jak łopatki mi się skojarzyły takie ogrodnicze.
Tak. No. No, teraz już widzicie sami, że już teraz wiadomo, co to za ciągnik jest. No, co to za typ. No, bardzo ładnie to wyszło. Super. No, naprawdę. No.
To ja tylko jeszcze dodam, że to było od szablonu malowane. Yy, no tacie się bardzo podoba, ja tam jestem tak zadowolony na dziewięćdziesiąt procent, bo zawsze, jak to się mówi, zawsze można zrobić lepiej, ale myślę, że wyszło to bardzo tak realistycznie, tak jak to kiedyś.
Bardzo, bardzo.
Nie było to malowane natryskowo, tylko taką gąbeczką, takim wałeczkiem to zrobione. Od szablonu naklejanego, później był tylko problem trochę tą taśmę z tego szablonu podrywać. No i szablon tutaj w takiej firmie lokalnej robiłem. Pozdrawiam Łukasza, który mi to tutaj siedział nad tym i ze zdjęć starych po prostu brał wymiary i, i kształt tych liter i starał się to jak najlepiej odwzorować. No i tam już w komentarzu też się pojawiło gdzieś, dlaczego tak z przodu. No to po tych starych zdjęciach to tak właśnie widać, że one miały fabrycznie raczej w ten sposób malowane te napisy. Natomiast dopiero później, może po jakichś remontach, to malowali tak bardziej na wysokości pompy wtryskowej ten napis, jak był na tej wysokości tutaj, tak gdzie Zetory dwadzieścia, Zetory czterdzieści jedenaście miały tabliczki tam.
Ta, ta tabliczka była gdzieś tutaj, tak. No, przynitowana.
Hmm.
No tu jeszcze bym chciał po-, podziękować Tomkowi. Tomek, super, naprawdę to jest, no, sami chyba wiecie, od czego to jest, no. I co, zegar jeszcze starego typu jest, zegar, ja tam mówię, szybkościomierz, nie? Co tu jeszcze, ile fajnych kontrolek tu jest, no. I
Tak na taka sentymentalna pamiątka na, że tak powiem, na ekspozycję, na wystawę.
no, super. No i za te łożyska, no tam fajne łożyska są, bo widzę sześćdziesiąt dwa dwanaście, do zwolnicy sześćdziesiąt dwa piętnaście z tych dużych, sześćdziesiąt dwa dziesięć, to było tak, sześćdziesiąt dwa dziesięć, sześćdziesiąt trzy zero siedem, no naprawdę, no fajne, super. No sześćdziesiąt dwa dziesięć to jest do trzydziestki, no też akurat ten rozmiar. I co? I Andrzejowi, Andrzej za tą kierownicę też, no do czterdziestki przysłałeś. No w fajnym stanie jest, no wiadomo, no aluminiowa jest, ale, ale super, no serdecznie wam dziękuję. No i to mi się podoba właśnie, że leży gdzieś u was, to się wreszcie trzyma, trzyma, wreszcie się później gdzieś wyrzuca, bo na złom, bo dużo rzeczy na złomie się trafiają, a wy jest, tak macie dobre serce, naprawdę, bo, bo to, co wy tu przyślecie, to, to nie jest takie, że tylko łapiemy to i tyle, ale to jest, będzie pokaz. To będzie pokaz dla ludzi takich młodych, którzy teraz też nas teraz odwiedzają i, i, no i wiadomo, podziwiają, pytają się, do czego to jest, do czego to służy, bo nie wiedzą, no.
Znaczy no, no w tej chwili nie odwiedzają nas, no trzeba odwie- teraz ten, no, żeby, żebyście nie mieli wątpliwości.
No, bo to teraz jest pandemia, no, nawet tutaj, no, niektórzy tutaj nawet takie młode małżeństwo szło i ja to nie zapomnę, e, stoi u nas garściówka, ta żniwiarka, nie? I, i taki chłopczyk się pyta, tato, e, czy mamy, a co to jest? A to jest do przewracania siana. No niestety, i proszę sobie do, teraz, z, z, jak to wygląda, no, żniwiarka do przewracania siana. No bo ona nie widziała, że ona kosi i rzuca na garście. Myślała, że tymi grabiami to tak, wiadomo, rozrzuca <laughs> trawę. No.
Także staramy się zachować, żeby te następne pokolenia wiedziały, co do czego było i jak wyglądało kiedyś rolnictwo i nie tylko.
Wiedziałem, no. No i z czego jedliśmy smaczny chlebek, naprawdę, bo to są maszyny wszystkie takie do produkcji, napra-, naprawdę do produkcji żywności. No i to żywności w ten czas ekologicznej. No. I to wszystko. Tak, na dzi-, na dzisiaj dziękuję. Ja już w poniedziałek idę do szpitala. No, ale za parę dni się odezwie i wszystko będzie dobrze. No, tu Paweł, Paweł tutaj cały przewodniczący teraz został w domu i no super. Czekamy jeszcze na wnuczka kochanego. No. I jak będzie dorastał, to już zawsze coś tam się nagra, to też.
Będzie ci klucze podbierał, poczekaj.
Ale jak ja widzę na zdjęciu, jakie on ma dłonie, to jak złapie kierownicę od Ursusa C czterdzieści pięć, to nie wiem. No.
Ukręci.
No.